Witam serdecznie wszystkich słuchaczy i witam również mojego gościa, gdyż dzisiaj ruszamy z nowym formatem innego polskiego podcastu o naparzaniu, w którym to będziemy przeprowadzać rozmowy z przedstawicielami wszelakich sportów walki w Polsce. A moim i Państwa gościem będzie dziś jeden z najlepszych zawodników wagi ciężkiej w Polsce, mistrz KOK czy WKN oraz były zawodnik Glory czy nieistniejącego już DSF, Michał Turyński. Witam bardzo serdecznie.
Witam wszystkich, witam słuchaczy, witam Ciebie, Hubert. Hej.
No dobrze, zacznijmy może od spraw bieżących, od tych największych i najistotniejszych wydarzeń dotyczących Twojej kariery w ostatnim czasie. 10 września, Yokohama, legendarna japońska organizacja K-1, Michał Turyński. Dla wielu słuchaczy informacja, którą właśnie usłyszeli, może być pewną nowością, bo nie ma co się oszukiwać. Polskie media skupiające się na sportach walki niezbyt zainteresowały się tym tematem, co jest w moim odczuciu dosyć dziwne. Oczywiście kickboxing obecnie nie jest najbardziej popularnym sportem w naszym kraju, ale nie mamy tutaj do czynienia z kolejnym wydarzeniem PZKB, tylko udziału Polaka w turnieju organizacji, w której, no można śmiało powiedzieć, na przestrzeni lat mierzyli się ze sobą najlepsi stójkowicze na świecie. My, mam na myśli IPPON, nie mamy oczywiście zamiaru unikać takich tematów, a mogę chyba nawet z pełną świadomością stwierdzić, że cały skład naszego podcastu najzwyczajniej w świecie jara się twoim występem w tym turnieju. Wracając jednak do tematu, jakbyś mógł powiedzieć, jak wyglądały kulisy samego porozumienia się z organizacją, bo wiemy oczywiście, że twój udział odbędzie się dzięki współpracy K-1 z między innymi KOK, którego jesteś mistrzem, ale jak wyglądały zakulisowo negocjacje z K-1, jak zapatrujesz się oczywiście na udział w tym wydarzeniu i co sądzisz o tej wspomnianej już przeze mnie i niezbyt rozumianej ciszy medialnej?
Wrócę troszeczkę wcześniej jeszcze do mojej wygranej walki o pas Federacji King of Kings, KOK. Wygrałem tą walkę i długo czekałem na możliwość obronienia pasa. W tym czasie pojawiła się możliwość od trenera Cezarego Podrazy i pojechałem na Ocean Indyjski, na wyspę Reunion, walczyć z Francuzem Fabricem Auriengiem o pas mistrza świata w wadze superciężkiej K-1 w Federacji WKN. No i tam wygrałem przed czasem w trzeciej rundzie i później w rewanżu we Francji w Nimes w lutym tego roku spektakularnie pokonałem Fabrice'a Aurienga i media również o tym, no, że tak powiem, cicho, cicho było, nikt nic nie powiedział. Tam parę takich moich znajomych, którzy się tym interesowali, podbili temat, ale to wszystko jest tak, że polskie sztuki walki to raczej się opierają o teraz pseudowalki celebrytów, jakieś dziwne zestawienia, natomiast prawdziwy sport idzie bardzo szeroko, no, na drugi plan, bądź nawet trzeci. Jeżeli chodzi o samą współpracę King of Kings z Federacją K-1, to ona już od dłuższego czasu się kroiła i bardzo dobrze, że Donatas Simonitis, prezydent KOK, się dogadał z Federacją Japońską. Słuchajcie, no Federacja Japońska to jest no, prekursor tego całego sportu. To Japonia jest prekursorem kickboxingu na zasadach K-1. Zresztą sama nazwa wskazuje, że cały styl wziął się od turnieju, który odbywał się w Japonii. No słuchajcie, dla mnie jest to niesamowite wydarzenie, dla osób, które są związane ze środowiskiem jest niesamowite wydarzenie. Natomiast no, ludzie bardzo mało wiedzą, ale to już jest wina mediów. Ja w tej stronie winy swojej nie widzę. Powiem tak, bardzo się cieszę, no i dla niektórych osób było to spełnieniem marzeń wystąpić w Japonii na gali K-1 Global za starych dobrych czasów. Zresztą wszyscy praktycznie rzecz biorąc holenderscy zawodnicy walczyli tam. Cała ścisła czołówka wywodzi się z K-1, także dla mnie jest to niesamowity zaszczyt, ja się jaram tym strasznie, kurczę, jeszcze nawet do końca w to nie wierzę, ale wszystko już jest potwierdzone, jestem oznaczony jako zawodnik na stronie federacyjnej i co? I zaczynamy z wysokiego C, zaczynamy od turnieju Final 8, tak jak było to kiedyś za starych dobrych czasów K-1. No i miejmy nadzieję, że to wszystko wytrzyma i że cała federacja się obroni i że będzie to teraz bardzo znaczący konkurent na rynku sportów walki na świecie.
A masz może już jakiegoś upatrzonego rywala, z którym najbardziej chciałbyś się zmierzyć? Nie mówię oczywiście o rywalu, który w jakiś sposób zalazł ci za skórę, tylko o takim, którego uważasz za być może największe wyzwanie spośród ogłoszonych nazwisk. Przypomnę, że to pierwsze wydarzenie po rebrandingu, które odbędzie się 10 września w Yokohamie. To będzie ten ośmioosobowy turniej, w którym weźmiesz udział. No i spośród tych 8 nazwisk już kilka jest znanych. Oczywiście poza tobą wystąpią w nim Valentin Bordianu, czyli były pretendent do pasa rumuńskiego DFS, Ariel Machado, czyli były zawodnik Glory i obecny mistrz brazylijskiego WGP w wadze do 94 kg. Liu Su, reprezentujący chińskie Wulin Feng. No i oczywiście Mahmoud Satari, który jest związany z japońską organizacją już od dłuższego czasu, zwycięzca ubiegłorocznego turnieju w wadze Open. Przypomnijmy, że z jednym z tych rywali miałeś już okazję się mierzyć. Był to Bordianu, z którym udało ci się wygrać przed czasem na gali w Kazaniu. Być może taki rewanż byłby dla ciebie najbardziej interesujący. Który z tych zawodników wydaje ci się najcięższym wyzwaniem i z którym najchętniej staniesz w szranki?
Ogłoszonych zawodników jest na razie 5, więc jeszcze czekamy na dalsze dyspozycje, natomiast starym zwyczajem japońskim będzie losowanie, więc tak na dobrą sprawę wydaje mi się, że tutaj jakieś tam szachowanie, ustawianie się pod kogoś to jeszcze jest dużo za wcześnie. Ewentualnie można jakieś tam powiedzmy elementy walk wyłuskać każdego, no ale powiem Ci szczerze, że ucząc się danej dyscypliny sportowej też uczymy się przewidywania po danych ruchach. Ja staram się czytać walkę, staram się odgadywać zawodnika, w jaki sposób on zacznie walczyć, obserwować. Zresztą też z trenerami na to zwracamy uwagę teraz w przygotowaniach. I tak praktycznie rzecz biorąc, to już tam mniejsza o większość. Na chwilę obecną to obojętnie mi, z którym zawodnikiem z tamtej ósemki, siódemki znaczy zawalczę. Natomiast no stare K-1 wiązało się z pewnymi mistrzami, no i fajnie byłoby takim moim marzeniem sprawdzić się z którymś z mistrzów ówczesnej federacji, kiedy praktycznie rzecz biorąc byli w najlepszej formie. To wtedy jest najbardziej wiarygodne, tak? No teraz można by się mierzyć z mistrzami jak Bad Harry czy Semi Shield, no ale to są już osoby, które już swoje w życiu przeszły, swoje się nawalczyły, już nie są w formie startowej, więc takie zestawienie nie miałoby sensu.
Odchodząc na chwilę od tematu kickboxingu, chciałbym zapytać o inne wrześniowe wydarzenie w innej formule walki. Z różnych źródeł dochodziły do mnie informacje o twoim rzekomym związaniu się z największą polską organizacją MMA. Czy było coś na rzeczy? Czy możesz zdradzić, czy było coś na rzeczy, czy nadal jest coś na rzeczy? Być może w jakiś sposób oferta otrzymana od KSW na wrześniową galę? No bo nie trzeba być specjalnie sprytnym, żeby połączyć kropki, jeśli chodzi o twój klub i o miasto, w którym odbędzie się ta wrześniowa gala KSW. Czy w jakiś sposób ta oferta otrzymana od KSW na wrzesień kolidowała z ofertą od K-1 i postanowiłeś wybrać start w kickboxingu? Czy nadal jest coś na rzeczy i czy możemy w przyszłości spodziewać się Michała Turyńskiego w formule MMA?
<laughs> Sytuacja jest taka, że kiedyś nawet miałem start na Almie w MMA, natomiast wtedy podpisałem właśnie z federacją King of Kings kontrakt na walki i zacząłem się bawić tak na poważnie w kickboxing, ale ja nigdy nie wykluczam pewnych rzeczy. Zresztą zdobywałem Mistrzostwo Polski w Muay Thai, w K-1, w low kicku, jeszcze walczyłem wcześniej w taekwondo, więc tak praktycznie rzecz biorąc nie ograniczam się i staram sobie nie zamykać jakichś tam furtek i staram wszystko traktować jako przygodę, jako chęć sprawdzenia siebie i tylko i wyłącznie siebie. Jeżeli chodzi o KSW, jeżeli miałbym debiutować w zawodowym MMA, no to ja chciałbym rozmawiać tylko i wyłącznie z najlepszymi, z największymi organizacjami i za taką uważam KSW, ponieważ jest to federacja, która jest bardzo dobrze znana i przede wszystkim słynie ze sportowych zagrywek, co bardzo mi odpowiada i praktycznie rzecz biorąc dla włodarzy liczy się dobre widowisko, dobry sport, więc to jest dla mnie najważniejsze. Także tak, jeżeli miałbym debiutować, to jak najbardziej, natomiast mogę powiedzieć tylko tyle, że były prowadzone i są prowadzone dalej rozmowy, także co z nich wyniknie, to jeszcze zobaczymy. Na chwilę obecną skupiam się na Japonii, ponieważ to też jest, że tak powiem, aktualnie praca, którą wykonuję, więc Japonia jest obecnie na pierwszym miejscu. Nie będę ukrywał, że na chwilę obecną, jeżeli chodzi o wyniki sportowe, to ja jestem zawodnikiem spełnionym. Praktycznie rzecz biorąc, wszystkie elementy, które sobie założyłem, spełniłem. Zostałem mistrzem świata, wielokrotnie broniłem tytułu mistrza Polski, byłem zawodowym mistrzem Polski, zdobywałem puchary świata, zdobywałem mistrzostwa różnych federacji i teraz jeżeli dana federacja przedstawi mi odpowiednie warunki finansowe, to ja jestem w stanie się dogadać ze wszystkimi, a że jestem człowiekiem, który się nie boi wyzwań i który bardzo dobrze Znosi ciężkie trudy treningów, różnych treningów, więc wydaje mi się, że jeżeli padnie propozycja odpowiednia, która będzie mnie interesowała, to jak najbardziej się zgodzę. MMA, kolejne wyzwanie, także myślę, że będzie ok.
Chciałbym jeszcze na chwilę zostać przy temacie MMA i zapytać Cię o potencjalne starcia z dwoma chyba najbardziej popularnymi obecnie byłymi kickbokserami w Polsce, przynajmniej jeśli chodzi o wagę ciężką, Tomasz Sarara i Arkadiusz Wrzosek. Jak wiadomo, z Tomkiem miałeś okazję już się zmierzyć, później mieliście zmierzyć się po raz kolejny na gali DSF-u w Częstochowie, lecz do tej walki ostatecznie nie doszło. Nawiązał się między wami jakiś konflikt, być może nadal trwa, o to też chciałbym zapytać. No i nie tak dawno temu zgłaszałeś gotowość do ewentualnej walki z Sararą. Czy nadal chciałbyś się z nim zmierzyć w formule MMA, czy to kickboxingu, chociaż wydaje mi się, że Tomek już nie będzie wracał do zawodowych startów w formule kickboxingu. Teraz wszedł w świat freak fightów. No ale jeśli takie starcie byłoby możliwe, to czy nadal masz chęć zmierzyć się z Sararą? No a Arkadiusz Wrzosek, jak wiadomo, kiedyś twój sparring partner, dosyć pochlebnie wypowiadał się o twoich umiejętnościach, czy też dokonaniach przy okazji odpowiedzi na wypowiedź Tomka Sarary po tym, jak Sarara przegrał walkę z Wrzoskiem, nagrał tam takie wyjaśnienia całej sytuacji, czemu przegrał i pamiętam, że Arek wtedy dosyć pochlebnie stawiał twoje dokonania i umiejętności wyżej niż to, co prezentuje Sarara. I na walkę z Wrzoskiem również byłeś chętny, z tego co pamiętam, w formule MMA. Więc czy nadal gdzieś takie pomysły są w głowie, żeby zmierzyć się z którymś z tych panów w formule MMA, na przykład pod banderą organizacji KSW?
Jeżeli chodzi o Tomka Sararę, to nie ma między nami złej krwi, może i tam była na początku jakieś tam powiedzmy niedopowiedzenia, natomiast na chwilę obecną Tomek wiem, że już nie będzie walczył w MMA, przynajmniej z tego co powiedział. Jeżeli któraś z federacji będzie chciała nas zobaczyć, to ja nie odmawiam, nie jestem taką osobą, która w jakiś sposób bojaźliwie podchodzi do tematu, natomiast zawsze każdego przeciwnika traktuję z szacunkiem i wydaje mi się, że ta walka na pewno mogłaby się kibicom spodobać, zarówno w K-1, jak i w MMA.
Ja uważam, że walcząc przez 20 lat, bo w sumie w marcu minęło 20 lat, jak już się biję na różnych ringach i matach, to walczyłem zawodowo z ponad 15 mistrzami świata, więc tutaj stawianie, czy ja się kogoś obawiam, czy nie obawiam, to już jest drugorzędna sprawa, bo ja wychodzę i po prostu się biję. Natomiast tak jak mówię, jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć, dogadamy się w odpowiedni sposób, to potyczka z Tomkiem jest jak najbardziej możliwa. Jeżeli chodzi o Arka Wrzoska, no to jest człowiek, który zrobił bardzo duży postęp. Na pewno parę lat się już nie widzieliśmy na sali i wtedy, kiedy mi pomagał, za to jestem bardzo mu wdzięczny, ponieważ praktycznie rzecz biorąc przyjeżdżałem na sparingi i pomagał mi wtedy do moich najważniejszych walk. Także bardzo, bardzo go cenię za to i widać, że duży postęp zrobił, natomiast ja też w miejscu nie stoję, cały czas trenuję, cały czas zbieram doświadczenie na walkach międzynarodowych. Ja praktycznie rzecz biorąc dużo więcej stoczyłem walk zawodowych za granicą, w Chinach, stoczyłem dwie walki w Rosji, walczyłem w Stanach Zjednoczonych, cały wschód zjeździłem. Dlatego wydaje mi się, że tutaj moje doświadczenie jest bardzo duże i praktycznie mam argumenty, mocny cios, dobry timing, więc wydaje mi się, że na pewno mój niewygodny styl nie przypadłby Arkowi do końca do gustu. Ale tak jak mówię, szanuję go bardzo dobrze, chłopak się rozwinął, super sprawa, że zawalczył w Glory, super, że wygrał, także życzę mu wszystkiego dobrego. Chociaż osobiście jak miałbym mu doradzić, to na pewno nie rezygnowałbym w żaden sposób. Może wiadomo, że tam różne rzeczy się zadziały w tej Holandii, natomiast w stójce wydaje mi się, że byłby dużo lepszym zawodnikiem, no ale jest jeszcze młody, więc w MMA wydaje mi się, że też może się jeszcze rozwinąć skrzydła.
No dobra, wróćmy do twojej głównej dyscypliny, czyli kickboxingu. Porozmawialiśmy już o nadchodzących planach, ale co ciekawe, nadchodzące wydarzenie K-1 nie będzie twoim pierwszym występem w turnieju na terenie Azji, gdyż miałeś okazję zawalczyć chociażby w turnieju King of Kung Fu w Chinach. To jest dosyć ciekawe, trzeba przyznać. Jak wspominasz cały swój występ w tym turnieju, który miał miejsce w 2017 roku, no i całą tą otoczkę walki w Chinach?
Właściwie to taka historia dość ciekawa się stała, ponieważ dowiedziałem się dzień przed turniejem, że walczę w Kung Fu, a nie w K-1. A to troszeczkę zmieniało postać rzeczy, bo dozwolony tam był mocny clinch, wykręcanie rąk i rzuty bezpośrednie, podobne do sandy. No i tam był dość mocno obsadzony turniej, zresztą bardzo fajna gala zorganizowana w Chaoyang, w prowincji Pekinu, w wiosce olimpijskiej, więc mieliśmy do dyspozycji całą wioskę olimpijską. Turniej odbywał się co tydzień walka, więc przyjechaliśmy 10 dni wcześniej, Organizatorzy chcieli dać równe szanse wszystkim, więc 10 dni przed pierwszą walką przybyliśmy do całego ośrodka, więc praktycznie prowadziliśmy sobie tam treningi. Pierwszą walkę wygrałem z mistrzem Chin w Sandzie przez ciężkie KO. Tam praktycznie rzecz biorąc Chińczycy nie dopuszczali <laughs> możliwości, że on nie wstanie na 10, natomiast nie wstał na 10 i wyniesiony został z mocno złamaną kością twarzoczaszki po kopnięciu okrężnym górnym. No i drugą walkę trafiłem na mistrza Muay Thai wagi ciężkiej z Ukrainy, Cotne Rogawa, który no niestety troszeczkę, że tak powiem, wygrał klinczem, bo był dużo cięższy i zresztą Muay Thai wiąże się z tym, że ćwiczą dość mocno klincz, więc w trzeciej rundzie troszeczkę wygrał klinczem, ale byłem blisko, można powiedzieć, tam sprawienia sensacji. W każdym bądź razie spędziłem tam z trenerem 3,5 tygodnia praktycznie w Chinach, także super przygoda, poznana kultura, całkiem inne spojrzenie na treningi sportu, także super sprawa, super to wspominam.
Chciałbym zapytać też o inne ciekawe wydarzenie w twojej wadze, które nadchodzi wielkimi krokami. Na gali Glory 88 w Paryżu dojdzie do starcia wspomnianego wcześniej już przez ciebie Badra Hariego. I zmierzy się on ze znanym z występów w KSW Jamesem McSweeneyem. No, trzeba przyznać, że ewidentnie Brytyjczyk został zestawiony z Badrem, żeby ten mógł zanotować swoje pierwsze oficjalne zwycięstwo w Glory, bo co ciekawe, mimo tej całej legendy Marokańczyka, to żadna z jego walk w Glory nie jest zapisana w rekordzie jako zwycięstwo. Ma on 4 przegrane i 3 walki uznane za no contest. Uważasz, że Hari wreszcie dopisze do swojego dorobku oficjalne zwycięstwo w Glory, czy może jednak McSweeney sprawi niespodziankę?
Z Badrem Harym jest taka sytuacja, że jego należy szanować za to, co osiągnął do tej pory. Natomiast te walki to już są tylko i wyłącznie walkami pokazowymi i nie mają nic wspólnego z tym Badrem Harym, który walczył w Japonii, czy dla federacji Showtime, czy później dla Glory. To jest już człowiek, który już swoje przeszedł w życiu, jeżeli chodzi o świat sportów walki, o walki. Już nie, niestety, to już nie jest ten Badr Hari, tak? No, natomiast federacja utrzymuje go cały czas jako taką ikonę tego sportu, ikonę tej federacji. Więc wydaje mi się, że McSweeney, no kurczę, no on jest, tak jak wiadomo, nie jest w roli faworyta. Aczkolwiek biorąc pod uwagę teraźniejszą predyspozycję Badra Harry'ego, no to walka może być ciekawa.
No dobrze, dziękuję w takim razie bardzo za rozmowę i mam nadzieję, że wspólnie udało nam się przybliżyć słuchaczom naszego podcastu te nadchodzące wydarzenia K-1, w których będziesz brał czynny udział. Wydarzenia bardzo ciekawe, a tak jak wspomniałem na samym początku, dosyć zaniedbane przez polskie media. No nic, nie pozostaje mi nic innego niż życzyć Ci powodzenia w tym turnieju i mam nadzieję, że nasze następne spotkanie w podcaście na rozmowę odbędzie się po wygraniu przez Ciebie całego turnieju. Dziękuję jeszcze raz.
Na koniec pozostaje mi zaprosić wszystkich słuchaczy serdecznie do kibicowania mi. Jeszcze 30 dni do mojego wyjazdu do Japonii. Także serdecznie zapraszam. Śledźcie mnie na moim Instagramie, na moim Facebooku. Tam będę dawał informacje na temat przygotowań i na temat postępów związanych z przygotowaniem do walki. I co? Wszystkiego dobrego życzę i pozdrawiam.